Żyję sportem od 12 roku życia. Próbowałam wszystkiego. Płotki, skok w dal, wzwyż, bieganie. Prawdziwe dziecko ze sportowej rodziny. No i zdecydowałam się na zawodowstwo. Zazwyczaj pędzę z jednego miejsca w drugie, z treningu na uczelnię, w 5 minut przepakowuję torbę, szybko załatwiam bieżące sprawy i tak na okrągło. Sukces to nie tylko złoty medal. Jeśli nie mogę być najlepsza, to zawsze mogę być lepsza niż poprzednim razem. Wyciągasz naukę z każdego potknięcia, zaciskasz zęby i obiecujesz sobie, że następnym razem im pokażesz. Piękno sportu to głównie kształtowanie charakteru. Każdy jest panem własnego losu. Trudy, wysiłki i praca muszą przełożyć się w końcu na sukces. A po drodze do celu jest masa zabawy i przede wszystkim satysfakcji.